Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, kolejny dzień i kolejny raz Pan Bóg przychodzi do nas ze swoim słowem. Dzisiaj czytamy fragment Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział szósty. Ten fragment jest nam doskonale znany, bo raz po raz Kościół nam te słowa przypomina, zwłaszcza w kontekście Wielkiego Postu. Przecież Wielki Post już dawno minął, a kolejny przed nami jeszcze w długiej perspektywie czasu. Ale Pan Jezus dzisiaj przypomina nam o jałmużnie, o modlitwie i o poście. Ale myślę, że to słowo kieruje nas też w tym kierunku, bo zbliżamy się do Dnia Ojca. A w słowie tym wielokrotnie powtarza się słowo Ojciec. I tylko raz na samym początku Pan Jezus mówi Ojciec wasz, a później w kontekście jałmużny, modlitwy i postu Jezus mówi Ojciec Twój. Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. I moi drodzy, myślę, że jest to dobry czas, żeby podjąć pewną refleksję, żeby ucieszyć się z tego, że Bóg jest moim Ojcem, że to jest bardzo bliska relacja. Ojciec to jest ten, który daje życie. Bóg daje mi życie. Bóg dał mi życie, ja za to życie dziękuję, ale Bóg to życie nieustannie we mnie umacnia. On jest gwarantem bezpieczeństwa, On się o mnie troszczy. I nie jest to tylko Ojciec nasz, ale jak mówi dzisiaj Jezus w Ewangelii, to jest Ojciec Twój, czyli Ojciec mój. I myślę, że Pan Bóg nas zachęca do tego, żebyśmy weszli z Nim jeszcze w bliższą relację. Ja, dziecko, rozmawiam z moim Ojcem. To jest moja modlitwa. Ja, Boże dziecko, poszczę, żeby doświadczyć spotkania z Ojcem. Ja, dziecko Boże, dzielę się jałmużną, żeby moja siostra i mój brat też doświadczyli jakoś miłości, dobroci, ale wszystko dlatego, że mamy Ojca, że mam Ojca i to jest mój Ojciec. I moi drodzy, niech ta Ewangelia dzisiaj przygotowuje nas też do świętowania Dnia Ojca, żebyśmy go też świętowali w takiej, w takiej zażyłości z Bogiem. Podziękujmy Bogu za to, że jest naszym Ojcem i że On widzi wszystko. On zna dokładnie nasze serca, widzi to, co jest zakryte przed oczami innych, bo jest Bogiem bliskim, bo jest Ojcem, który kocha, który rozumie, który zna dokładnie pragnienia naszych serc. I niech to świętowanie Dnia Ojca będzie też świętowaniem dla nas radosnym właśnie tego, że Bóg mnie kocha, że jest moim Ojcem i że On wszystko o mnie wie i robi wszystko, żeby mi w życiu pomóc.